Natomiast nie mówią o tym, że mamy do czynienia tutaj e, za rywalem z wielkim niewykorzystanym parkingiem. Zwróćmy uwagę również e, na jedną rzecz. W markecie nie podjeżdża się pod sam sklep. Staje się na parkingu, pokonuje się sporą, ale musi być ten parking i z tym się zgadzamy. E, pokonuje się dużą odległość, ogląda się witryny innych sklepów i częściej dokonuje się zakupów nie tylko tych, po które się przyjechało, ale również zakupów po drodze, ponieważ a to coś fajnego skusi. Gdzie jest kontrapas? Hej Rafał, gdzie jest kontrapas? Pozdrawiamy tych, którzy korzystają z komunikacji publicznej, a po ulicy Gdańskiej poruszamy się pieszo. Jesteśmy na kontrapasie również dla...
Wyszliśmy dzisiaj na ulicę, bo uważam, że troszeczkę brakuje tutaj dialogu między, między, między kupcami i, i rowerzystami, który się przedstawia jako stronę konfliktu. My tego, my tego konfliktu tak nie widzimy, bo mamy tak naprawdę wspólny interes. To jest dobro, to jest dobro ulicy Gdańskiej. I chcemy o tej przyszłości i, i, i dobru ulicy Gdańskiej rozmawiać. Czekamy, ja wysłałem do pana pismo, czekamy jako zespół do spraw komunikacji rowerowej, czekamy na odpowiedź na, na, na spotkanie z, z kupcami, które było odwołane. Dzisiaj wyszliśmy również z pismem, bo to pismo jest otwarte również do kupców, z tym, żeby, żeby zrobili sobie analizę tak naprawdę, jak, jacy są ich klienci.
Oczywiście, ja tylko pragnę zwrócić uwagę, że rozmowa trójstronna, czyli między środowiskiem rowerzystów, środowiskiem kupców a ratuszem, odbyła się. W ślad za tą rozmową, głównie, a w zasadzie tylko i wyłącznie z tego powodu, że ani jedno, ani drugie środowisko nie, nie chciało dopuszczać argumentów drugiego, czyli strony pozostały na swoich stanowiskach bez możliwości nawet wskazania obszarów do, do negocjacji. To spotkanie było, było nieefektywne, biorąc pod uwagę, że jego celem było wypracowanie czy znalezienie wspólnego rozwiązania takiego, które łączy interes jednej i drugiej strony. Ja wierzę w to, że da się znaleźć takie rozwiązanie dla ulicy Gdańskiej, żeby i rowerzyści, i kupcy mogli z niej korzystać w sposób właściwy i nad takim rozwiązaniem pracujemy. Szkoda, że nie pracujemy w trójkę, tylko pracuje ratusz i, i zarząd dróg, ale to wynika z tego, że żadna ze stron nie chciała dołożyć, dołożyć swojego zdania jakby w tym pozytywnym kierunku. Co do, co do dalszych kroków, my już na tym spotkaniu zaproponowaliśmy, że spotkamy się w trójkę, wtedy my jako ratusz przedstawimy nasze propozycje połączenia tych dwóch interesów. Tak, bo ja naprawdę głęboko wierzę, że to się, to się da zrobić. Absolutnie nie ma, nie ma woli ze strony ratusza, z tego jak rozumiem intencje kupców, również nie ma, nie ma woli, żeby rowerzystów z ulicy Gdańskiej jakby oddelegować w inne miejsce, tylko po prostu do, doszło, doszło w wyniku tak naprawdę nieuwzględnienia zupełnie tego, że, że przy ulicy Gdańskiej są sklepy, do, Doszło do pewnego rodzaju konfliktu dwóch grup, czyli rowerzystów i kupców. No niestety ja jestem w tej roli, że, że zostałem sam z koniecznością rozwiązania tego problemu. Liczę też na, na Państwa pomoc i w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że spotkamy się w duchu takiej konstruktywnej atmosfery i porozmawiamy na temat rozwiązań. Ja będę miał przynajmniej jedno takie rozwiązanie do zaproponowania.